Znowu wygrałem! <laughs>
Usiadłyśmy do gry głupca z głupcem. Na co liczyłyśmy? No, na logikę. I co dostałyśmy?
Baty! <laughs>
Aj. Coś tu wyraźnie poszło nie tak. Wszystko? Słuchajcie, znalazłam coś.
O!
A! A wy co? Twój nowy styl nas troszkę zszokował.
Aha, wygląda jakbyś połknęła płaszczkę elektryczną.
Albo zakochała się w szkole. Nie podchodź, proszę. <gasps> Mogłyście mnie ostrzec. Prawie spotkałam się z Szekspirem. Próbowałyśmy, a nie wyszło.
Ja mam wymówkę.
Jaką?
Jestem twoim bratem.
Natknęłam się na nowy challenge. Do widzenia. Arrivederci.
Bye bye.
Więc nikt nie chce nowych subskrybentów i milionów wyświetleń? Robią to tylko dlatego, że jesteśmy przyjaciółkami. A ja do celów naukowych.
A ja muszę coś wymyślać?
Ech, chodźmy już. Musimy spędzić w kuchni dwadzieścia cztery godziny i to w sumie wszystko. I co mamy tam robić? Coś wymyślimy, mamy wielką wyobraźnię. I to mnie martwi.
Zawsze myślałem, że w kuchni się je.
A wy co tu robicie? Wiesz, też mamy telefony z internetem.
Przyjdźcie trochę później. Na przykład jutro. Kto się spóźnia, nie dostanie się na szczyt.
Jeśli już, to kuchnia jest wspólna i też mamy prawo tu być. Jest duża, każdy znajdzie miejsce dla siebie. Tylko nie zepsujcie mojego live'a, bo ludzie przestaną mnie obserwować. Myślę, że sama zrobisz to lepiej.
<laughs> Dobre. Chciałem powiedzieć fu, paskudztwo, nie wolno tak żartować.
Musimy ich jakoś wyciągnąć z kuchni.
A co ich powstrzyma przed powrotem?
Challenge! Jeśli go rozpoczniesz i opuścisz kuchnię, automatycznie przegrywasz.
A więc to robimy. A ja myślałem, że po prostu przyszliśmy coś zjeść.
Musimy tylko być przebiegli i sprytni.
O, taki mogę być.
Jak dotąd tego nie zauważyłem.
Ludziska, wasze płatki uciekają! <gasps> To musimy je gonić!
Właściwie to jesteśmy w kuchni, a po drugie nie mamy żadnych płatków.
To kogo my łapiemy?
Zdrowe zmysły i wygląda na to, że są szybsze od ciebie. A wy co, chcieliście nas oszukać, żebyśmy opuścili kuchnię? Nie.
Wydawało wam się.
Jesteście tacy przekonujący. Naprawdę? Nie. Słońce przesyła pozdrowienia. Stop, gdzie słońce? Tam, gdzie twoje mądre myśli. Daleko stąd.
Chciałaś mnie spalić?
Podpalić. Tylko troszkę. Słuchajcie, nie kłóćmy się. Mam propozycję. A jaką to? Musimy być tutaj razem przez długi czas. I żeby jakoś to przetrwać, możemy zorganizować trochę przyjaznych zawodów. No, to brzmi dobrze. Nie będziemy się nudzić i cieszyć się waszą przegraną. <laughs> W twoich snach, jeśli już. Drodzy widzowie, jak myślicie, kto wygra? My wygramy? A może oni przegrają? A my wygramy? Piszcie swoje opinie w komentarzach. Ej! Dobrze, pierwsza konkurencja. Trzeba utrzymać w rękach jak najwięcej produktów. Kto pierwszy coś upuści, przegrywa. A my co robimy? Dopingujemy?
I cieszymy się, że nie jesteśmy na ich miejscu.
Wkładamy wszystkie rzeczy ze stołu w ich ręce. Każdy zespół swojemu zawodnikowi. No, brzmi łatwo. Więc zaczynajmy! Gotowi? Do startu? Start!
O, ale ciężkie.
O, trochę lekkie.
Oszukujesz.
Nie.
Jesteś wampirem, więc jesteś silniejszy. O.
Nikt cię nie powstrzymywał przed urodzeniem się nie człowiekiem.
Zrobili to moi rodzice.
Nie moja wina. Chwała Drakuli!
Oj, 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 oj.
A ty co? Nie ruszaj się!
Staram się.
Postaraj się bardziej, nie możemy przegrać! Nie martwcie się! Za chwilę będzie po wszystkim. Nie chcę być pesymistką, ale ona ma rację.
A...
Zaraz to naprawimy.
O! O, oj, oj, skąd tu się wzięła woda święcona? O! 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 O!
Gdzie byłaś? Wykonałam strategiczny ruch, który pomoże pokonać przeciwników. Zrobiłaś coś złego? Aha. Woda święcona? Tak, to powszechna rzecz w kuchni, jak sól i pieprz. I do jakich potraw się ją dodaje? A co, wyglądamy na kucharzy?
Raczej na oszustów.
Zwycięzców się nie ocenia i...
I uwaga! O!
Drugie wyzwanie. Teraz Kasia i Diana będą rzucać jedzeniem, a Ela i Jurek muszą je złapać. Przegrywa ten, kto będzie miał mniej jedzenia w swoim naczyniu. A my udajemy ślepe krety, ponieważ... Bo tak zabawniej i trudniej. Gotowi? Nie? To zaczynamy!
O!
A, a, Kasia, nie, nie we mnie!
O! Nie, nie w tę stronę! Nie, nie tu!
A, do przodu!
O!
A, Kasia, nie w tę stronę znowu!
O! Przestań! Nie jestem twoim wrogiem!
Rzucaj przed siebie!
Masz ręce czy skrzydła od wentylatora? No tutaj! Co to ma znaczyć? Gramy w zbijaka czy co?
Strzał w dziesiątkę! Skąd my mamy tyle produktów? Ukrywacie to przede mną?
Czasami. My też czasami chcemy poznać smak jedzenia.
Nie mogę już biegać! A!
To wymień baterię albo nogi, ale nie waż się poddawać. I jeszcze trochę i wygramy drugi raz.
Albo i nie.
Co się dzieje?
Chyba wygraliśmy.
I to sprawiedliwe zwycięstwo?
Oczywiście, tak jak wasze.
Gratulacje! Trzecia konkurencja, która zdecyduje, kto jest zwycięzcą w życiu, a kto przegranym. Dziewczyny, konkurencja polega na tym, żeby przygotować jak najsmaczniejsze danie. A kto to sprawdzi? Wszyscy od dawna burczy nam w brzuchach.
A ja myślałem, że ktoś torturuje kota.
Żadnych pomocy i przeszkadzania, jeśli to możliwe. Zaczynamy! Czy ty masz jakieś sumienie?
Ja? Oczywiście, że nie.
Bo jesteś wampirem?
Nie, ponieważ jestem uczniem.
Gdzie wszystkie noże? Wyszły sobie. Dokąd? Na dwór. Sól. Co ty robisz?
Pomagam.
Ros! Mój bohater!
Daj spokój, po prostu posprzątałem.
Oho, to nie takie złe. Poprawione. Naprawione.
I które danie najpierw spróbujemy?
O, zakrywaj, zakrywaj to. Oj, oj, oj. O, a!
Chyba lepiej nie.
Z- Zgadzam się.
Ludziska, kończymy nasz challenge, zanim on skończy nas. Zostawcie lajka i zadzwońcie do łowców potworów. Gramy w głupka z głupcem. No cze- czego się spodziewałyśmy? Słońce mówi cześć. <laughs>
Myślę, że wygraliśmy. <laughs>